Witajcie ryby w waszym horoskopie na kwiecień 24. A kochane moje ryby, bierzcie to, co tutaj z wami rezonuje, to, co do was pasuje, co się z wami zgadza. Zostawcie to, czego nie czujecie, co w jakiś sposób z wami się nie składa. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. Jeżeli pragniecie czytań bardziej szczegółowych, zapraszam na czytania indywidualne. No a my już bierzemy się do czytania. Jaki to będzie miesiąc dla ryb? Tydzień pierwszy, tydzień drugi, tydzień trzeci, tydzień czwarty. Z jaką energią, ja może przesunę, będzie wtedy lepiej widać. Z jaką energią wchodzicie w kwiecień? Dużo przemyśleń było w marcu, widzę. Z jaką energią wchodzicie w maj? Pięknie. Praca, miłość, zdrowie. Ogólna energia to runa Thurisaz. Jest to runa, która przynosi Wam pęd, przynosi Wam działanie. Przynosi Wam tutaj taką zachętę do tego, żebyście podjęli Wasze wyzwania. Ona będzie Was pchała. To jest ogień w czystej postaci. Będzie Was to pchało do działania. Popychała Was będzie do właśnie tych działań. Weźcie to pod uwagę, więc kiedy będziecie chcieli podjąć jakieś wyniki, jakieś działania, będziecie chcieli coś zrobić, tak po prostu, to dobrze się zastanówcie. Dlaczego? Że z jednej strony jest to cudowna runa, która zapewnia nam tą energię, która popycha do działania, ale z drugiej strony popycha nas ona do działania bez przemyślenia, czyli może później przyjść Wam zmierzyć się z konsekwencjami, na które możecie nie być gotowi, ponieważ zadziałaliście zbyt spontanicznie, ponieważ zadziałaliście po prostu zbyt szybko, ponieważ tu w jakiś sposób się skupiliście na tym, co trzeba zrobić i jakby gdzieś uciekło Wam przemyślenie tego. Uciekło Wam to, że w jakiś sposób trzeba będzie później do tego podejść, tak? Trzeba będzie się zmierzyć z tym. Thurisaz mówi o dobrych pieniądzach, Thurisaz mówi o transformacji, mówi o przemianie, o dużym rozwoju duchowym. I to też jest taka runa właśnie takich przejść duchowych. Jest to duża odwaga, jest to pokonanie wrogów, jest to pójście naprawdę po swoje. Natomiast ja zawsze przy Thurisaz ostrzegam, idź po swoje, ale nie po trupach. Jeżeli chodzi o pierwszy miesiąc, macie tutaj runę ANSUZ. ANSUZ, która Was wspiera, ANSUZ, która Was uczy, ANSUZ, która mówi Wam tutaj o informacjach, o komunikacji. Tydzień, w którym możecie doświadczać różnego rodzaju wiedzy, umów, podpisywania różnego rodzaju rzeczy. Tydzień, w którym wiele możecie się nauczyć. Może to być czas waszych egzaminów, może to być czas rozmowy o pracy, może to być czas, w której wiadomości będą do was napływały. Otwórzcie się tutaj na przekazywanie informacji, bo mogą też schodzić do was wiadomości niekoniecznie drogą werbalną. Możecie dostawać listę, możecie też dostawać przesłania od waszych przewodników, opiekunów, od waszej duszy. Wy jesteście bardzo spirytualnym znakiem, bardzo emocjonalnym i duchowym. I tu ewidentnie możecie otrzymywać informacje też z góry, więc na to się otwórzcie. Dlaczego też tak mówię? Dlatego, że wchodzicie tutaj z taką energią, ale to zaraz opowiem. Drugi tydzień będziecie skupieni na tym, co u was w domu, na waszej rodzinie, na waszych bliskich, na domu jako domu, na mieszkaniu. Możecie myśleć tutaj właśnie o kupnie, sprzedaży, przeprowadzce, możecie po prostu uporządkować też dom, albo może będą tutaj jakieś sprawy rodzinne, nad którymi będziecie się pochylać, tak? Czas spędzony z bliskimi, z rodziną, w tym towarzystwie, w tej przestrzeni, a w tym zakresie zainteresowań. Kolejny tydzień to jest czas związków i partnerstwa u Was. Powiedziałabym, że jest to dobry moment na podpisywanie wszelkiego rodzaju umów. Ja mam wrażenie, że dla niektórych z Was, bo pokazuje mi się tutaj cała historia, tak? Podpisuję umowę kupna-sprzedaży domu, dobijam targu i w końcu mi się to udaje i dopinam swego, nie? Więc tutaj jakby wszystko się układa <laughs> jakby w takim ciągu, więc też może to jest informacja dla kogoś z Was. Natomiast ten drugi tydzień upłynie, trzeci tydzień upłynie Wam pod wezwaniem partnerstwa. Będziecie napotykać osoby, które będą fachowcami w swojej dziedzinie, więc jeśli poszukujecie kogoś, to ten trzeci tydzień będzie sprawiał, że będą przychodziły do Was osoby, które są fachowcami w swojej dziedzinie.
jakby mistrzami w swoim fachu. Więc pamiętajcie też o jednym, że jeżeli już napotykacie osobę, która jest naprawdę dobra w tym, co robi, to też warto wynagrodzić ją sowicie, tak? Adekwatnie do tego, co potrafi. No i mamy czwarty tydzień u Was. Czwarty tydzień, który mówi tutaj o cierpliwości. Ale to jest też taki tydzień, który przynosi Wam wynagrodzenie za Waszą ciężką pracę. Być może będzie to czas, w którym będziecie zbierać plony Waszej całorocznej działalności. Tego, czego dokonaliście. Może tak być, że albo będzie to spływało z miesiąca, albo właśnie z dłuższej przestrzeni. Tydzień pracy, tydzień działania, też tydzień, który będzie Was uczył, że życie jest cykliczne, że życie ma swoje etapy, że coś się kończy, coś zaczyna, ale to jest czas zbiorów, czas radości, podwyżek czasami i otwierania się na to, co może do Was przyjść, co sobie wypracowaliście. Energia, z którą wchodzicie tutaj, to jest runa Mannaz. Dlatego też mówiłam o tym ogromnym rozwoju duchowym, ponieważ te dwie runy obok siebie też o tym mówią. To jest ogromny skok w rozwoju, a Mannaz też mówi o patrzeniu z wyższej perspektywy. O takim patrzeniu z poziomu czakry korony, patrzeniu z wyższego poziomu, takiego, żeby dostrzec coś jakby bardziej umysłem, żeby patrzeć na to, co się dzieje z perspektywy kreowania tej rzeczywistości. Więc wy będziecie mieli jeszcze tutaj przez ten miesiąc będzie Wam towarzyszyła energia kreacji, będzie Wam towarzyszyła energia tworzenia. I przy Mannaz tak właśnie jest. Ja nawet z reguły się zawieszam przy Mannaz, bo jest to też runa filozofów dla mnie. Ale ona też mówi o wchodzeniu na wyższy poziom, o negocjacjach, o tworzeniu rzeczywistości, ale nie poprzez siłę rąk, a poprzez siłę umysłu. Więc na to Was uczulam. A wchodzicie w maj z energią ALGIZ, czyli energią ochrony, zaopiekowania, więc będzie to na pewno fajny miesiąc dla Was, ponieważ bardzo duchowy, bardzo duchowy miesiąc u Was. I uważam, że wiele tutaj w przestrzeni duchowej może się u Was otworzyć, zmienić, rozwinąć. Ale też mam tu zadowolenie z pracy, radość czerpaną z pracy, z przebywania z innymi, z bycia wśród towarzystwa. W miłości mam tutaj runę Iwaz, czyli wszystko jest jakby po staremu. Jeżeli pojawi się ktoś nowy w waszym życiu tutaj, to uważam, że jest to ktoś, z kim wcześniej już kiedyś się znaliście. I może to być osoba nawet, którą znaliście w poprzednich wcieleniach. Taka magiczna relacja może się tutaj pokazać. Natomiast jeśli jesteście w relacji, która wam nie służy, to powiedziałabym, że jesteście w relacji uzależniającej. Więc też przyjrzyjcie się temu. Co do zdrowia nie mogę tutaj nic powiedzieć, ponieważ mam pustą runę. Więc jakby uważajcie na siebie, chociaż wam tutaj właściwie nic wam nie grozi, no bo mamy ALGIZ, więc jesteście tutaj pod opieką, zaopiekowani. Ja bym tylko zwróciła uwagę na alergię, bo gdzieś mi się tutaj tak jakby pokazują, więc na to bym wam tylko, kochani, zwróciła uwagę. A co my tu mamy? Co wam będzie przeszkadzać? Zdrowie, czyli jednak zwrócić uwagę na swoje zdrowie. Co wam będzie pomagać? Rada od run. Radą od run jest przede wszystkim pójść po swoje. Radą od run jest skupienie się na sobie, na swoich potrzebach, na swoich pomysłach, na swoim sukcesie. A praca nad pewnością siebie, wychodzenie z tej energii takiej cichej myszki. Tu jest jakby jestem zwycięzcą, jestem królem, mam przekonanie, że to, czego pragnę, ma być mi dane, ponieważ wiem, że we wszechświecie jest wszystkiego pod dostatkiem i wam też się należy. I takie przekonanie jest tutaj istotne. Też korzystanie z pomocy mężczyzn. Jeżeli mielibyście wybrać tutaj w tym miesiącu osobę, która wam pomaga, uważam, że powinien być to mężczyzna. Bardziej niż kobieta, albo kobieta o bardzo silnej męskiej energii. Jeżeli chodzi tutaj o to, co wam przeszkadza, to w pewien sposób jest to zdrowie, więc zwróćcie uwagę na to zdrowie. A zwróćcie uwagę na wasze dolegliwości, żeby nie przerodziło się to w coś po prostu, nie wiem, no czasami warto, nie wiem, wziąć tabletkę na alergię od razu, zamiast męczyć się i chodzić opuchniętym tydzień, nie? Na przykład. To, co wam będzie pomagać, to wasza cierpliwość i praca. I świadomość, że na fajne rzeczy warto poczekać. Świadomość, że systematyczność w działaniu, konsekwencja w działaniu przyniesie wam tutaj naprawdę duże plusy, tak? I zobaczymy, jaki anioł będzie wam towarzyszył w tym miesiącu.
Anioł przewidywania uczy nas, jak odnaleźć i słuchać tej części w nas, która przewiduje przyszłość. No mówiłam, że u Was jest rozwój duchowy, no i jakbym tego nie patrzyła, tak to wychodzi. Więc macie tutaj też jakby przewidywanie, jasnowidzenie moim zdaniem. Praca umysłowa, bardzo duchowy dla Was miesiąc. Bardzo. Także ja Wam tutaj życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Trzymajcie się. Pa.